Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skins, a dzisiaj mamy szesnaście siedemdziesiąt siedem. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką. Kolejna skrzyneczka RailRunner. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tu plusik, wpisujemy ASAX. ASAX. Macie wtedy plus dziesięć procent na doładowanie i dwadzieścia procent na start. Możecie płacić blikiem, Visa, przelewami skinami, krypto, gift cardy oraz inne. Jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w High Noon Evencie. E, Daily Case, sto dwadzieścia cztery godziny darmowa skrzynka, no i na samym dole Social Case, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. Także co, let's go! Eee, M dziewięć Autotronika, Sport Gloves, Scarlet Smaragd, Jet Set Boom, Cyrex, Outsiders. Jester tysiąc sto. Nie. Jedziemy na boosta i na booście. Okej, wreszcie coś siadło. Coś. O. Spoko, poprawia się coś. O, Cyrex. No. Dawaj, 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 dawaj. Come on. Sypnij coś lepszego. Okej. Ja tak średnio to widzę. O, <laughs> dwieście. Spoko. Dobra, idziemy na case battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Rail.
Eee, niech będzie. Trzech standard. Początek słaby, ale to jest boost. Come on, mam nadzieję, że poleci coś lepszego, bo jak na razie szajs leci. Totalny. Byle do tych, bo nie widzę tego za bardzo. Halo, high roller. Tani skin do P P Bizona, ale bardzo ładny. Dobra. Dostajemy w łeb czterysta? Tak, czterysta. Dobra, czterysta. trzy, cztery. Jakoś tak. W łeb. Dobra, ostatnio na buście lecimy. Proszę, sypnij. Oj, prawie. Te rękawiczki. Bum. A W P. M dziewięć nie. Sypnij mi proszę M dziewięć. Daj mi tą M dziewięć, no. Last. Proszę. Bumka, no to, to rzeczywiście to pomogło. Naprawdę. Mm. Nie, no kolejnego Jestera nie starczy. No, wiedziałem. Okej. Git.
Aha. Fuel Injector. A, High Roller za sześćdziesiąt pięć. No, super. No, Factory New? Minimal Wear StatTrak. Jasne. No, Trygon jeszcze lepiej. Dobra. Jester. Sypnij im. No. Dziewiątka tutaj. Na litość. Boską. Dobra, Sarex. Jeszcze Michael. <laughs> Mi to oczywiście rękawiczki za pięć ka, nie. Dobra. No nic. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywacie z kodzikiem ASAX. Na razie.